No i jedziemy z tym koksem, panowie. He, raz, dwa, trzy, cztery. Ho, to Czarek, a Czarek mi coś tutaj przeszkadza.
Znaczy, tak. Powiedziałeś, ko- powiedziałeś koksem.
Dobra, tak? Tak się mówi.
Wiem. Apetytu mi narobiłeś.
Panowie, kto nie ma tekstu? Kto ma, niech y, mikrofon ma włączony. Czarek, włącz mikrofon tutaj.
Biała.
Proszę, jeszcze nie?
Wiem.
I wszyscy mają mikrofony. Ola, masz tekst? Mhm. Tutaj proszę wziąć mikrofon. Łukasz, mikrofon czwórkę włączyć.
Wszystkie mikrofony. Czarek, włącz wszystkie mikrofony.
Wszystkie mikrofony.
Ja.
Dobrze już? Powiedz kiedy. Włączyłeś? Okej. Biała Pyta to my. Nie boi się sińców i krwi. Polska dla Polaków. Wyrwij kilka znaków. Nie tęczowa, kolorowa, tylko pyta narodowa, by dziewczyny nasze chciały białej pycie dodać chwały. Raz kolanem, raz kopyta, atakuje biała pyta. Biała pyta, biały szpaler, biała koza z białym fajem, pyta w dłoni, pała w ręce, lewakowi się odechce.
To my. Koza.
Nie tęczowa, kolorowa, tylko pyta narodowa, by dziewczyny nasze chciały białej pycie dodać chwały. Raz kolanem, raz kopyta, atakuje biała pyta. Biała pyta dumnie kroczy, kto nas widzi, ten się moczy. Jaok, koza niosą chwałę, Iwaszkiewicz UBER ALLES. Nie tęczowa, kolorowa, tylko pyta narodowa, by dziewczyny nasze chciały białej pycie dodać chwały. Raz kolanem, raz kopyta, atakuje biała pyta. Solo. Koniec sola.